Cześć, z tej strony Patryk Szulc, a to jest program Mafia to nie tylko Pruszków. W dzisiejszym odcinku, jak pewnie zorientowaliście się po tytule i książkach, które przede mną leżą, będziemy rozmawiać o wizerunku polskiej mafii właśnie w książkach, właśnie w telewizji czy właśnie w innych mediach, bo tak naprawdę polska mafia, polska przestępczość zorganizowana to nie tylko książki o masie i nie tylko alfabet mafii, ale paradoksalnie właśnie od nich zaczniemy. W końcu to mafia to nie tylko Pruszków, więc zaczniemy od książek Artura Górskiego i Jarka Sokołowskiego, pseudonim Masa. Tych książek na rynku jest już sześć, tutaj jest tylko pięć, bo brakuje pierwszej o kobietach polskiej mafii. Te książki pokazują, że tak naprawdę temat jeszcze nie został wyczerpany, bo chociaż jakieś wątki tutaj się przeplatają, to żadne się tak naprawdę nie powtarzają. W każdej z tych książek jest coś nowego. Każda z tych książek jest napisana bardzo luźnym stylem, tak że można tę książkę przeczytać w jeden wieczór i to, co najważniejsze, one pokazują rzeczywiście zupełnie nowe spojrzenie na polską przestępczość zorganizowaną okiem osoby, która tak naprawdę w tych strukturach działała, bo Jarek Sokołowski był gangsterem, teraz zwierza się niejako Arturowi Górskiemu, a nie tylko e, bazujemy tutaj na jakichś sprawach takich jak Ewa Ornacka czy Piotr Pytlakowski, którzy mm, bazowali na, na opowieściach innych osób, na dokumentach, na aktach sądowych. Tutaj oczywiście te uzupełnienia też są, ale wcale nie o to chodzi, bo przede wszystkim Jarek o tym opowiada i to jest chyba najważniejsze. Moim zdaniem najciekawsze części to część o killerach polskiej mafii. Teraz zobaczmy, czy dobrą książkę wylosowałem, która jest o killerach. Tutaj pokazuje Jarek i Artur to, że tak naprawdę polska mafia, a konkretnie grupa pruszkowska, to wcale nie było Eldorado, o czym już z Jarkiem nieraz rozmawialiśmy, że to nie są super samochody, wielkie pieniądze, piękne kobiety i tak dalej, ale krew lejąca się wtedy na ulicach w tych latach dziewięćdziesiątych. I ci killerzy właśnie to pokazują. Druga natomiast to jest ta, która wyszła ostatnio, czyli o żołnierzach polskiej mafii, dlatego że ona pokazuje życie tak naprawdę szeregowych członków zorganizowanych grup przestępczych, a nie tylko tych bossów, którzy, no mówiąc krótko, wydają pieniądze zarobione przez innych ludzi na nich, więc to o to tutaj chodzi. Tu możemy zobaczyć, jak działali dealerzy narkotyków, jak działały bojówki, które po prostu miały jechać na jakieś miejsce i, i kogoś pobić, żeby rozwiązać pewne, pewne problemy. I jak na przykład kradło się samochody, tak? Czyli to są te, ci, którzy występowali w pierwszym szeregu. Nawiasem mówiąc o nich, będzie też więcej w naszym programie już niedługo.
Natomiast poza książkami Masy przejdziemy dalej do tych, które wspominałem na początku, czyli Alfabet Mafii. Alfabet Mafii Ewy Ornackiej, Piotra Pytlakowskiego. Ja ich tutaj dzisiaj przy sobie nie mam. Fajnie, bo tam pokazano, jak działała grupa Oczki, tam pokazano, jak działał Pruszków, kim był Pershing, kim był świadek koronny Masa i tak dalej, i tak dalej, ale pewnych rzeczy, które nawet zostały potem przełożone na tę książkę, zabrakło, bo nie powiedziano tam ani słowa chociażby o łódzkiej ośmiornicy, ale przypomnijmy, że w tej czołówce, w intro Alfabetu Mafii z kostek do Scrabli układa się hasło ośmiornica, ale o niej nie było ani słowa w tym programie. Nie było też za dużo o Nikosiu w książce, potraktowano to bardzo, bardzo po macoszemu. No i, i szkoda, bo, bo fajna książka, od której tak naprawdę to wszystko się zaczęło, a kilka jeszcze tam grup zostało do opisania, tak? Bodajże w dwa tysiące trzynastym roku wyszedł nowy Alfabet Mafii, wersja uzupełniona. Znów fajnie, bo pojawiły się nowe, nowe tutaj wypowiedzi kolejnych świadków, kolejnych osób. Były one podkoloryzowane, bo, bo Karo, który występował u nas w programie, dawał wiele informacji Piotrowi Pytlakowskiemu, a ten potem albo te informacje gdzieś tam przedstawił w inny sposób, albo przypisał Karo inne zupełnie wypowiedzi niż ten mu przekazał. W związku z tym no, obiektywizm możecie ocenić sami. Tym bardziej, że też, jak wiemy z poprzednich odcinków, gdzieś tam wzorowano się i, i opierano się o wypowiedzi świadka koronnego, byłego świadka koronnego Romana o pseudonim Sprocket, a samo to, że stracił on status świadka koronnego, świadczy o tym, że chyba na, nie zasługiwał na żadną wiarygodność. No i skoro omówiliśmy już te takie najważniejsze pozycje, a w sumie najbardziej popularne, Alfabet Mafii i mm, książki Masy i Artura Górskiego, i teraz przejdziemy do tych książek, które tak naprawdę do Masy odwołują się tylko w tytule i pierwsza z nich to oczywiście Wojciech Sumliński, Czego nie powie Masa o polskiej mafii. A to jest książka, która moim zdaniem kiepsko oddaje rzeczywistość, dlatego że tam pierwsze kilkadziesiąt stron nawiązują do tego, jak Wojciech Sumliński został wplątany w jakieś rozgrywki między służbami specjalnymi i dlaczego został zatrzymany przez Abwehrę. Natomiast są tam też wzmianki o aferze F O S, czyli Funduszu Obsługi Zadłużenia Zagranicznego. Padają pytania, dlaczego Masa na ten temat nie zeznawał. No problem w tym, że według moich informacji Masa nie miał za wiele wspólnego z tą aferą, no więc o czym miał tutaj opowiadać. Ale mniejsza z tym, tak naprawdę trzy czwarte książki to są skany po prostu, nic więcej, protokołów zeznań Jarka Sokołowskiego jako świadka koronnego. Tutaj mniej więcej od Odtąd, o, zaczynają się te protokoły zeznań. W związku z tym tak naprawdę tego jest cała masa, że tak sobie zażartuję. Natomiast chodzi o to, że te tutaj stenogramy tych zeznań nawet nie są w stu procentach oryginalne moim zdaniem, dlatego że musiały być gdzieś tam pocięte, poszatkowane. W innym wypadku, gdyby Wojciech Somliński po prostu w książce ujawnił jeden, jeden do jednego te protokoły z tym, jak one wyglądają naprawdę, złamałby tajemnicę państwową i poniósłby tego, no, myślę, że bardzo surowe konsekwencje, więc sam Masa też podważa wiarygodność tych protokołów. Niemniej jednak warto to przeczytać, żeby w ogóle zobaczyć, jak Masa zeznawał w swoich procesach, w procesach dotyczących grupy pruszkowskiej przede wszystkim. Kolejna książka, która odwołuje się do pseudonimu Masa, to Krzysiek Wójcik i Mafia na Wybrzeżu. On był w naszym programie, rozmawialiśmy na temat tego, co w tej książce przedstawił. Tutaj pojawia się takie hasło krwawe zbrodnie, do których nie posunął się Masa. Ja pytałem Krzyśka, dlaczego to hasło pojawiło się na okładce. No, satysfakcjonującej odpowiedzi do dzisiaj nie uzyskałem i, i cały czas się nad tym zastanawiam. Myślę, że to tylko chwyt marketingowy. Moim zdaniem słaby, ale tak naprawdę wy możecie oceniać, jak to wygląda. Natomiast przechodząc już do meritum, do tego, co ta książka ma w sobie. Książka opowiada w dziewięćdziesięciu procentach tak naprawdę historię klubu płatnych zabójców, w którego skład generalnie mieli wchodzić tacy ludzie jak Artur Z pseudonim Iwan czy, czy Daniel Z pseudonim Zachar. Natomiast moim zdaniem to za mało, bo to nie jest historia mafii na Wybrzeżu, to jest mafia konkretnej, zorganizowanej grupy przestępczej, a nie mafii na Wybrzeżu. Bo mafia na Wybrzeżu to był także Nikoś, to był także Tygrys i tak dalej, a te osoby bardzo po macoszemu zostały w tej książce przedstawione i tego mnie tutaj zabrakło, chociaż książkę tak naprawdę czyta się bardzo dobrze, bo jest to fajny styl reportażowy, czyta się ją naprawdę lekko, szybko i przyjemnie, ale tytuł nie licuje z tym, co znajdziemy, co znajdziemy w środku po prostu. I to tyle na ten temat. Ale jeszcze przejdziemy dalej do kolejnych pozycji, gdzie ta przestępczość zorganizowana się pojawia i gdzie pojawia się Masa. Jest jeszcze jedna taka książka, to Aleksander Majewski i książka Bez wyroku. Alek był gościem naszego programu, mówiliśmy tutaj o tym, co napisano w tej książce, bo chodzi o ludzi tak naprawdę, którzy odbywali gdzieś tam karę pozbawienia wolności, mimo tego, że nie zostali skazani w dużej mierze. Takim klasycznym przykładem jest Czesław Kowalczyk, dwanaście lat pozbawienia wolności za zabójstwo, którego nie popełnił. Ta sprawa jest bardzo podobna do sprawy Adama Dudały, która ostatnio znowu została bardziej nagłośniona, między innymi przez mojego kolegę Janusza Szwertnera z portalu onet kropka p l w reportażu właśnie poświęconym Dudale, gdzie opowiada się jego historię Tak naprawdę oskarżenia i skazania za dwa zabójstwa, których nie popełnił na, na podstawie zeznań no, świadka koronnego, znów, znów któremu można odmówić wiarygodności, między innymi dlatego, że Dudała w tym czasie przebywał w Ustce razem z Pershingiem i z Masą, a Masa tę wersję potwierdza, w związku z tym na pewno tam takiej sytuacji nie było, takiego zabójstwa nie było. O tym więcej my również powiemy w najbliższym czasie, ale to, to jakby zapowiadam to, co będzie w przyszłości. Natomiast Bez wyroku opowiada też historię ludzi, którzy zostali wtrąceni do więzienia między innymi na podstawie zatrzymania Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i tak dalej, i tak dalej.
Czy stan doczący Andrzeja Żurawskiego, też bardzo podobny. Sprawa już nieco inna, bo przecież cały czas w zawieszeniu, też nie jest tak drastyczna jak historia.
A mamy tam też rozdział poświęcony świadkom koronnym, takim jak Masa.
Natomiast przyjrzeniem sprawy opisem sytuacji naturalnej okazuje się sytuacja dynamiczna, która się bardzo
I tutaj generalnie gdzieś tam wątki gangsterskie, wątki przestępczości zorganizowanej także często się pojawiają. I jeszcze jedna książka, myślę, że chyba najmniej znana z tych wszystkich, o których tutaj mówiłem, to tabloid Śmierć w tytule, Piotr Głuchowski i Marcin Kowalski. To jest tak naprawdę koledzy Krzyśka Wójcika, bo, bo z tego co mówił, oni się znają. Książka moim zdaniem pisana w bardzo podobnym stylu reportażowym o zabójstwie kantorowca i o zlecenie tego zabójstwa potem została oskarżona jego żona, jak się okazało niesłusznie. Niestety, żeby to odkręcić, było już za późno, bo ta żona zmarła w wyniku różnych komplikacji, w wyniku długotrwałego stresu, przebywając w więzieniu. Córki tej pary również długo ponosiły konsekwencje tych, tych fałszywych oskarżeń, bo jedna chorowała na bulimię, druga nie mogła sobie gdzieś tam ułożyć życia i wiele, wiele lat im to zajęło. W tej książce opisane są między innymi procesy tych dziewczyn, tych córek zamordowanego kantorowca przeciwko takim tabloidom jak Super Express, który no bez wyroku sądu oskarżył i tak naprawdę osądził już medialnie na, na całą Polskę tutaj żonę zabitego, zabitego Krzysztofa Mrugały o to, że ona to zabójstwo zleciła. Natomiast dlaczego mówimy o tej książce? Dlatego, że na jej końcu pojawia się również wątek tak zwanego człowieka z lasu, zorganizowanej grupy przestępczej przez niego prowadzonej, rolnik prowadzący gdzieś tam swoje gospodarstwo rolne, mający tak naprawdę dużą grupę żołnierzy. Ci żołnierze między innymi uprawiali truskawki i tak dalej, a kiedy było trzeba, to zabijali, ściągali haracze i tym podobne rzeczy robili. Przy okazji powiem, że jeżeli chodzi o samą sprawę Człowieka z lasu, warto sięgnąć po książkę Sylwestra Latkowskiego, zatytułowaną właśnie Człowiek z lasu, bo jest to książka szczegółowo przybliżająca historię tego człowieka. Jeżeli chodzi o książki, zapomniałem wcześniej wspomnieć jeszcze o jednej, która również w tytule odwołuje się do pseudonimu Masa, czyli Mój agent Masa, Piotr Pytlakowski i Piotr Wróbel, policjant, który odwrócił Masę. Oni opowiadają historię tego, jak działała grupa pruszkowska, jak działał Masa, dlaczego zdecydował się odwrócić i jakie były jego dalsze losy. Ja nie oceniam tego, jaka jest zawartość tej książki, czytałem ją, polecam, bo, bo warto poznać relację drugiej strony, natomiast czy ta relacja jest wiarygodna, to już pozostawiam Wam jako widzom tego programu i czytelnikom takich książek. Niemniej jednak warto również tam zajrzeć. I to tyle, jeżeli chodzi o książki, które stricte gdzieś tam oscylują wokół tematyki przestępczości zorganizowanej, e, natomiast czas na tematykę bardziej policyjną. No i oczywiście tutaj e, chyba najbardziej klasyczny przykład, czyli Patryk Vega e, i Złe Psy. E, tutaj mamy Złe Psy po ciemnej stronie mocy, natomiast wcześniej mieliśmy jeszcze e, część e, o, o złych psach w imię zasad, e, czyli pierwsza część tak naprawdę historii Patryka Vegi o polskiej policji w wersji książkowej. E, oczywiście. To jest tak naprawdę relacja wielu policjantów, którzy po swojej służbie w policji gdzieś tam albo mają problemy psychiczne, albo odwrócili się i zostali tak naprawdę przestępcami, e, ale nie tylko, bo tutaj mamy takie przykłady jak to, że gdzieś tam zwłoki przerzucano z rewiru jednego komisariatu na, na drugi, tylko po to, żeby inny komisariat przejął tę sprawę, ale także chociażby o, mówiąc krótko, wielkich imprezach zakrapianych alkoholem, wspartych narkotykami, prostytutkami, w których udział brali prokuratorzy i świadkowie koronni, a więc to jest również brutalna książka, również mamy tam wątki przestępczości zorganizowanej i relacje takich osób jak Sławomir Opala, nieżyjący już policjant Wydziału do Walki z Terrorem Kryminalnym i Zabójstw Komendy Stołecznej Policji, między innymi oskarżony potem o to, że współdziałał z grupą pruszkowską, co zdaniem wielu i moim także nie było prawdą, ale mimo wszystko takie oskarżenia padały. Czy relacjami Janka Fabiańczyka, pseudonim Miami, który w naszym programie również się pojawił, czyli policjanta, także warszawskiego policjanta znającego tę tematykę od podszewki. To tyle, jeżeli chodzi o te książki, warto tam zajrzeć. Przy okazji powiem jeszcze o książce Patryka Vegi Niebezpieczne kobiety, o policjantkach, o, o kobietach w polskiej policji. Ta książka również jest ciekawa, również warto ją przeczytać, bo tam są relacje jeden do jednego z życia tych policjantek. Część z nich potem została odwzorowana w filmie Pitbull Niebezpieczne kobiety. I tutaj ja bym się zastanawiał nad tym, czy warto było powielać schemat, bo przeniesienie tak naprawdę tej wizji książkowej w dużej części na filmową moim zdaniem się nie do końca sprawdziło, bo wyszło z tego bardziej komedia i, i znowu powielanie tematu, a nie to, co powinno, czyli jakieś nowe, konkretne fakty i historie. Ale to znów zostawiam tak naprawdę do oceny Wam. Natomiast książkę czytało się dobrze, film oglądało się też dobrze. Zresztą recenzję możecie zobaczyć na kanale w jednym z wcześniejszych odcinków. I kolejna książka o tematyce policyjnej, książka moim zdaniem napisana przez jednego z lepiej poinformowanych dziennikarzy kryminalnych, czy śledczych, jak wolicie to nazywać, w Polsce, Rafała Pasztelańskiego, dziennikarz T V P Info, specjalizujący się obecnie w tematyce przede wszystkim grupy mokotowskiej i środowisk pseudokibicowskiej, i jego żonę Joannę Pasztelańską, czyli Policjanci za cenę życia. Książkę przeczytałem, książkę oceniam za naprawdę, jako naprawdę dobrą, dlatego że ta książka pokazuje historię wielu policjantów, którzy zginęli na służbie z różnych powodów. Część z nich między innymi dlatego, że gdzieś tam wdała się w utarczki, może nie utarczki, ale wdała się w konflikty z gangsterami. Mowa tutaj przede wszystkim o tej strzelaninie, w której zginął naczelnik Wydziału Kryminalnego Komendy Policji w Parolach, czyli Mirosława Żaka, dlatego że zginął podczas zabezpieczania kradzionego tira. Wywiązała się strzelanina z gangiem mutantów, on tam zginął. Potem konsekwencje również były daleko idące, bo skończyły się na strzelaninę w Magdalence. Notabene kilka dni temu dopiero procesy, ostatnie procesy już tak naprawdę osób odpowiedzialnych za prowadzenie tej operacji, między innymi naczelnika Wydziału Antyterrorystycznego Kuby Jałoszyńskiego, zakończyły się i oni zostali z zarzutów złego kierowania tą akcją uniewinnieni. Ale tutaj mamy takie historie, czyli znów mafia, znów gangsterzy się tutaj przewijają, ale mamy też takie wątki, które wydawałyby się błahe, bo na przykład antyterrorysta, który zginął przez to, że zaplątał się we własny spadochron, ale z drugiej strony tak naprawdę każda ta historia kończy się śmiercią policjanta, nawet nie tyle policjanta, co po prostu człowieka, więc te historie mimo wszystko mrożą krew w żyłach, pokazują, że ta służba z różnych względów, ale jest bardzo niebezpieczna i może tak naprawdę spowodować, że słowa roty ślubowania zostaną wypełnione co do joty. Tyle jeżeli chodzi o to, co już opublikowano, natomiast czas na premiery, bo na wiosnę, jak od kilku dobrych lat, kolejna część opowieści Jarka Sokołowskiego, pseudonim Masa, w rozmowie z Arturem Górskim, czyli Masa o polskiej mafii, tym razem o świadku koronnym i, i to jest ta siódma część ich opowieści. Myślę, że warto będzie to przeczytać, bo to ma pokazać, co działo się po przyjęciu przez Jarka statusu świadka koronnego, a więc zupełnie inne spojrzenie na tę polską mafię, bo już nie z czasów tego, jak on sam wojował, ale z tego czasu, jak zupełnie zmienił swój, swój punkt widzenia, swoją stronę. Kolejna pozycja gdzieś w okolicach czerwca, lipca, książka Odwróconego o rezydentach Pruszkowa w latach dziewięćdziesiątych. Myślę, że warto będzie to także przeczytać, zaznajomić się z tym, bo to może pokazać nowy, nowy pogląd na, na pewne sprawy. I w końcu książka Zagadki kryminalne P R L, tam między innymi o cinkciarzach, o wajcharzach, ale też cały rozdział poświęcony chociażby Nikodemowi S, pseudonim Nikoś, a więc warto, bo jak mówiłem, w Mafii na Wybrzeżu czy w Alfabecie Mafii mało o tym napisano, a tutaj mamy cały szeroki rozdział i można bliżej poznać historię Nikosia.